Siema, elo, elo, tutaj Legitny Płomyk i to jest kolejny odcinek z gry, która nazywa się Cooking Fever, o ile się nie mylę. No i na starcie odbierzemy sobie daily bonus, tysiąc coinsów i dziesięć diamentów. No i dalej tutaj mamy achievementy. No i od razu możemy iść na nową gierkę, poziom dwunasty. Teraz jest już o wiele ciężej niż było na początku. No i zaczynamy. Tutaj ktoś chce skrzydełka z ketchupem i od razu tutaj chce ktoś tak. O, skrzydełka mamy. Tutaj dajemy pączki dodatkowo. I tutaj gotujemy od razu. Tutaj dajemy pączki. Tak. I temu panu dajemy to. Dajemy z ketchupem. Tutaj jemu dajemy tak. I teraz potrzebne nam są... O, koniec levela. To to tylko dwie gwiazdki. Ponieważ nie mieliśmy wystarczająco. Możemy coś ulepszyć. Ulepszymy na przykład to. Nie, dziękuję. I możemy na przykład upgrade'ować sobie kuchnię. O. I lecimy dalej. Level trzynasty tym razem. I od razu lecimy. Tutaj tam pani w blond włosach.
Tutaj są steka. Tutaj dajemy skrzydełka, steka. I pyk od razu. I dajemy. O nie, niestety coś mi się nie udało. Dobra, w końcu ktoś będzie chciał. No niestety się trochę sfajczyło, ale damy radę. Dajemy tak, tu z ketchupem, plus tak, plus nachosy. I już mamy trzy gwiazdki. Jeszcze brakuje jeden kotlet. I będą trzy gwiazdki. No i fajnie. No. Tutaj już chyba nic nie ulepszymy. Teraz będę szedł w patelnię. Dobra. Ogólnie to mamy dosyć dużo tych leveli. Dlatego z pierwszej restauracji będzie osobna seria, potem z drugiej też będzie osobna seria. I tak to będziemy grać. Od razu tak dajemy. Pyk, pyk. Tutaj pan chce pączka. Gościu chce nugget, znaczy te nachosy. Tutaj pani chce te nachosy. Tak. Pani chciała pączka, ale niestety nie zdążyłem. Tutaj dajemy panu.
Pani chce pączka, pan chce nachosy i level complete. I kolejne trzy gwiazdki. Dobra. Dwie, ym, dwa levele zrobione. No to w-, do zobaczenia w następnym odcinku. No i elóweczka, mordeczki. Hehe.